Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu pokazać taki mały zbiór, który powstał w zasadzie takim mimochodem, ponieważ no, staram się zawsze te przedmioty, które już wyszły z użycia i mogłyby być zniszczone, uratować dla potomnych. No i zrobił mi się taki mały zbiór stalek do ostrzenia noży. Oczywiście w tym tytule już jest wszystko powiedziane, czyli coś, co jest stalowe i na tym się ostrzy noże. Podam, jaka to jest różnica. To jest na przykład kamień, powiem po poznańsku szmerglowy, inaczej mówiąc ścierny, przyklejony do deseczki. I nóż możemy w ten sposób sobie ostrzyć. Ale to jest w zależności od granulacji, może być grubszy lub delikatniejszy. Najlepszy jest Mississippi, taki najdelikatniejszy piaskowiec. Oczywiście, jak mamy brzytwy, po ostrzeniu brzytwy, też mówiąc znowu po poznańsku, wecujemy je na takiej specjalnej skórce. I to jest taka skórka, na której się wygładza brzytwy. Ale oczywiście to już jest to ostatni, jakby to powiedzieć, ten poler, bo to jest bardzo delikatne. A te stalki, o których mówię, to są właśnie tak jak tutaj można by powiedzieć, że to takie pilniki. Jest to bardzo wysokogatunkowa, twarda stal i na tym są takie cieniuteńkie rowki nacięte. I oczywiście mając taki nóż już naostrzony na szlifierce, na jakimś kamieniu lub ewentualnie chcemy podostrzyć nóż, który używamy, robimy to w ten sposób. Oczywiście proszę zwrócić uwagę na ten nóż, który ja ostrzę, ile tego noża ubyło. On był na pewno w całej szerokości taki szeroki, ale właśnie przez to wecowanie, czy przez to ostrzenie na tej stalce tego noża ubyło. Oczywiście kształty tych stalek są bardzo różne. Tu jest na przykład taka płaska, czyli ma większą powierzchnię i tu ma więcej tych nacięć. Są takie, powiedzmy, kwadratowe, bo tamte były okrągłe. Ta jest taka elegancka tutaj kwadratowa. Oczywiście mogą być grubsze, cieńsze. Proszę zwrócić uwagę, czasami jak rzeźnik rozbiera półtusze, to też sobie może przywiesić to przy pasku i wtedy ma tu bardzo wygodny dostęp, bo co chwilę ten nóż musi sobie troszeczkę podostrzyć. Oczywiście niektóre są krótsze, niektóre są dłuższe, ale wszystkie, proszę zwrócić uwagę, wydają taki charakterystyczny dźwięk przy ostrzeniu, bo to jest wszystko uzależnione, ile mamy tutaj tych nacięć. O, tu jest na przykład bardzo delikatne, bo słyszę, że to mniej bierze tego metalu. Oczywiście niektóre rączki są bardzo takie ciekawe, tu proszę zobaczyć, kościana rączka też wygodna do uchwytu, ale sama stalka bardzo podobna do tych poprzednich. Niektóre są tutaj tak ładnie zakończone takimi kuleczkami, żeby w razie czego jakby nam się ten nóż smyknął, żeby sobie ręki nie uszkodzić. No, niektóre stalki są złamane, ponieważ to jak spadnie na beton, to pęknie, tak jak pilnik potrafi pęknąć, ale tu jest taka bardzo ciekawa, wczesna rączka, więc też zainteresowałem się tą stalką, bo ona po prostu jest tutaj ciekawa rączka, ale samej stalki już w zasadzie nie ma. Tu też bardzo taka charakterystyczna właśnie w kształcie takiej troszeczkę jakby kordelasa, taka właśnie mosiężna, piękna rączka i też elegancka stalka. Oczywiście są też takie stalki, takie jak na przykład ta, która jest we wspaniałym, rewelacyjnym stanie, widać była bardzo mało używana. I na pewno ta stalka była razem z zestawem noży i całych sztućców, ponieważ ta rączka jest typowa do rączek takich, jak mają sztućce. I też można było sobie, krojąc jakieś mięso, poprawić ostrze noża i wtedy przy stole bardzo taka stalka elegancko wygląda. No tu taka kolejna z tymi kuleczkami zakończeniowa, taka powiedzmy staleczka. Cały czas możemy ten nóż, on jest coraz ostrzejszy od tej mojej tutaj prezentacji. I może na koniec pokażę, o, taka też ciekawa taka staleczka, też bardzo ładnie wykończona i ona jest o tyle ciekawa, że tutaj jest dla rzeźnika jakiegoś tam Wilhelma w miejscowości Wilmeshafen, to są tam taki port w Niemczech i on to otrzymał 22 marca 1927 roku, czyli nawet dla takiego rzeźnika taka stalka mogła być jakimś formą prezentu, a jednocześnie była to pamiątka od kolegów, bo nie ukrywajmy, że rzeźnik oprócz tego, że musi mieć ostre noże, to musi mieć też stalkę, żeby mógł tą stalką poprawić stan ostrza w nożu. Także zwróćmy uwagę, czy czasem gdzieś w szufladzie u kogoś nie leży taki, bym powiedział, jak to niektórzy mówią, gładki pilnik, ale to nie jest pilnik, tylko to jest stalka do ostrzenia noży. Dziękuję.